A to rodzinny dom dziadka. I tu pradziadek i prababcia, no i wujkowie w Kocurowie. A to nawet nie wiem, kto to jest. Ale to nie wiem, czy to nie będzie żona tego faceta i to też nie wiem, kto to jest.
Może jakaś rodzina taka dalsza.
To będzie ktoś, nie wiem. Nawet już Irka ani nikt, bo oni są dużo młodszy. Nie wiem, kto to jest, ja już nie pamiętam jak. Bo to z takiej bliskiej braci to nie jest żona, nie. Będzie jakiś kuzyn albo nie wiem.
I ten dom był mniej więcej tam, gdzie ciocia Hania teraz mieszka, tak?
Tak, tak. Trochę jest inaczej, trochę tam przebudowane, nie? Trochę tak.
No tak, tak.
No,
Już miało prawo się zmienić.
no, no. A to już był przebudowany. Zaczynał się przebudować, jeszcze dziadek żył. Potem zmarł. Zaczęli budować jeszcze jak ciotka wyszła za mąż za Jus-, wujka Józka. No i mieszkali razem, dziadek jeszcze żył. Zaczęli, zaczęli to remontować, budować, tam, tam dobudowywać. A potem jeszcze, jeszcze rozbudowywali znowu, jak, jak się ten ożenił i znowu tam z dziećmi zamieszkał, znowu z żoną ten Hani syn.